Cześć, witam Was serdecznie. Moi drodzy, dzisiaj dość nietypowo. Chciałem Was zaprosić na recenzję tego oto tabletu marki Blackview, model Active dziesięć Pro. No nietypowo, bo pierwsze co pomyślałem, jak otrzymałem propozycję testu tego tabletu, to zacząłem się zastanawiać, co ja mam wspólnego z tabletem, prawda? Z drugiej strony jednak no, w moim warsztacie używam nie tylko jednego smartfona, tam z tyłu ładuje się drugi. No niestety zdarzyło się, że jeden już uśmierciłem, a więc myślę, kurczę, taki pancerny tablet, całkiem ciekawa propozycja. A to, co tym bardziej skłoniło mnie do tej recenzji, to oczywiście akumulator. Wbudowany akumulator o pojemności, uwaga, trzydziestu amperogodzin. trzydzieści tysięcy miliamperogodzin. A więc mówię, muszę to sprawdzić. Także zapraszam Was serdecznie na test. Moi drodzy, na początku garść danych technicznych. Tablet wyposażony jest w matrycę dziesięć i dziewięćdziesiąt pięć setnych cala, rozdzielczość tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc dwieście, a więc mm, taka troszkę niestandardowa. Matryca klasyczna, I P S-owa, ponoć no, czuła nawet w rękawiczkach. Spróbujemy sobie, założę sobie jakieś rękawiczki robocze. Oprócz tego, moi drodzy, pamięć dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci wbudowanej, pamięć RAM dwanaście giga, a więc bardzo dużo. No to widać, że system działa tutaj bardzo płynnie, nie ma żadnych ścin. Zresztą ja Wam to za chwilę pokażę. E, oprócz tego procesor MediaTek Dimensity siedem tysięcy trzysta, ośmiordzeniowy i to, co urzekło mnie najbardziej, trzydziestoamperogodzinny akumulator litowo-jonowo-polimerowy, czyli potocznie LiPo. E, oprócz tego mamy tutaj oczywiście, e, takie standardy komunikacyjne jak Wi-Fi, mamy Bluetooth, e, mamy modem pięć G oraz moduł G P S. Ze złączy, moi drodzy, mamy tak, przede wszystkim złącze U S B typu C do ładowania, e, mamy tutaj gniazdo słuchawkowe, w tym powyżej bodajże mamy tutaj miejsce na kartę SIM oraz kartę pamięci. I to by było tyle. Z boku przycisk, e, załączający i dwa przyciski do podgłośniania i przyciszania tego tabletu. No całość oczywiście jest bardzo pancerna, oblana taką gumą. Z tyłu również. E, no i teraz z takich podstawowych funkcjonalności, no bo mamy do czynienia z pancernym tabletem, mamy tutaj najwyższą klasę, e, najwyższy stopień ochrony według normy I P.
a więc sześćdziesiąt dziewięć K. Co to oznacza, że jest wodoszczelny, nawet pod strumieniem o ciśnieniu stu barów i temperaturze osiemdziesięciu stopni, ale no, producent deklaruje tutaj, że jest wodoodporny przy zanurzeniu do półtora metra. Jest również odporny na upadki z wysokości około jednego metra, nieco ponad jeden metr, tam chyba metr dwadzieścia dwa. E, oczywiście również jest odporny na błoto, kurz, pył i tak dalej, i tak dalej. No skoro jest wodoodporny, to na wszystkie pozostałe również. Oprócz tego, moi drodzy, tablet wyposażony jest w bardzo jasną latarkę o jasności czterystu lumenów. E, podobno z tyłu mamy do czynienia z dwoma aparatami, jeden o matrycy stu ośmiu megapikseli, a drugi dwudziestu megapikseli i ponoć jest tutaj funkcja Night View, czyli taki noktowizor. Sprawdzimy, jak to w rzeczywistości wygląda. No i oprócz tego, moi drodzy, co mamy na wyposażeniu? I tu zapewne będzie nieco różnica, bo ja otrzymałem mój model bezpośrednio z Chin. Wiem, że na rynek europejski chyba nie ma dołączonej ładowarki, ale pewny nie jestem. Ja otrzymałem ładowarkę pięćdziesiąt pięć watów, otrzymałem kabelek U S B typu C podwójny. Mamy również taki adapter z U S B typu C na U S B. Mamy w zestawie jakiś taki rysik, natomiast no, szkoda, że tego rysika nie da się nigdzie tutaj schować. Jest to taki jakiś zwykły rysik, jak wiele innych. Szkoda, bo można by było sobie gdzieś tutaj schować, ale zaraz sobie zobaczymy ten dotyk w rękawiczkach. No i to by było chyba tyle z parametrów technicznych oraz z wyposażenia. A jeszcze mamy na wyposażeniu taki śrubokręcik, żeby można było sobie dokręcić właśnie ten stojak. No i dobra, ja sobie włączę tutaj nagrywanie ekranu, pokażę Wam, jak to wszystko działa. No i zrobimy kilka testów. Dobra, postaram się Wam nagrać tutaj ekran, mam nadzieję, że to się uda. Zobaczcie, naprawdę ten tablet działa bardzo płynnie. Nie zauważyłem tutaj żadnej ściny, wszystko włącza się ekspresowo. Włączmy sobie tuje na przykład. Oczywiście powiecie, że to wszystko tu miałem uruchomione, także żeby nie było. Tuja odpala się błyskawicznie. Włączmy sobie jeszcze mój miernik. Wi-Fi.
No i wszystko pięknie, ładnie działa. Oprócz tego, moi drodzy, zobaczcie, mamy taką ciekawą aplikację narzędzia. Jest już ona domyślnie tutaj zainstalowana. No i co my tu mamy? Mamy kilka ciekawych rzeczy, mniej bądź bardziej ciekawych, ale chciałbym Wam pokazać te oświetlenie kempingowe, jak to działa. Włączamy sobie, uruchamiamy. No i zobaczcie, teraz wypadałoby tutaj zgasić światło. W tej chwili mamy tą jasność taką najmniejszą. Zwiększmy sobie. To jest jeszcze większa i najmocniejsza jasność. Dobra, ja Wam zgaszę tu światło i pokażę, jak to wygląda. No i zobaczcie, mam nadzieję, że to będzie widać. Naprawdę całkiem nieźle to świeci. No i jak to jest teraz z tym noktowizorem, bo powiem szczerze, że to mnie bardzo interesowało, skoro mamy już ciemnie. Włączmy sobie tutaj nagrywanie, włączmy tryb nocny. A, dobra, sorry, mamy tryb nocny. Dobra, poczekajcie, spróbuję Wam nagrać, tylko wyłączymy sobie teraz to podświetlenie. Dobra. Słuchajcie, totalna ciemnia, zresztą widać. I już Wam tu nagram, jak to wygląda. No, wygląda to całkiem nieźle. A więc działa. Naprawdę to działa i to całkiem nieźle. Dobra, ja tu muszę sobie powłączać światło. Dobrze, że mam noktowizor, także za chwilę wracamy. Dobra, słuchajcie, noktowizor działa faktycznie. Ja cały czas próbowałem wymusić tryb robienia zdjęć i, i szukałem, gdzie to kurczę, kiedy mi się ten noktowizor włączy, a trzeba po prostu przełączyć na wideo i działa to całkiem nieźle. Mam nadzieję, że to fajnie wyjdzie. No i dobra, słuchajcie, no najważniejsza funkcjonalność tych tabletów to oczywiście odporność na upadki i wodoszczelność. Wprawdzie no, nie mam basenu półtora, o głębokości półtora metra, nie mam go gdzie zanurzyć, ale przygotowałem tutaj wiadro z wodą. Myślę, że na jakieś pół godzinki zanurzymy ten tablet, zobaczymy, co się z nim wydarzy. A póki co sprawdzimy odporność na uderzenia. Wprawdzie no, metr dwadzieścia to tutaj nie jest, bo stół ma jakieś dziewięćdziesiąt centymetrów wysokości, ale posadzka jest betonowa. Mam nadzieję, spadł, o, spadł centralnie na twarz. Zobaczcie.
Trzyma się. Działa? Działa. No dobra, no to powiedzmy, że taki test drobny, bo drobny, ale zadziałał. No tak, przydzwoniłem mu tu gdzieś w róg. Widać tu nawet to uderzenie. Widzicie? Od betonu się obtarło. Ale przeżył. Jak na twarz jest całkiem nieźle. Dobra, no i co? Myślę, że najwyższy czas gościa zanurzyć. Uwaga, będzie lokowanie produktu. Mam nadzieję, że Vileda coś odpali za ten test. Jest tu na tyle głęboko, że cały tablet się zmieścił. No i do zobaczenia za pół godziny. Tak sobie rzucam okiem w międzyczasie i widzę, że coś się nam tu bąbelkuje. Ale to jest chyba gniazdo głośników bodajże. Teraz sobie zobaczymy, czy z drugiej strony coś bąbelkuje. Ponoć nawet nagrywać można, także jakby ktoś miał ochotę sobie w basenie ponagrywać, to ponoć tablet też się do tego nadaje. No niech sobie pobąbelkuje i zobaczymy. Na razie minęło jakieś pięć minut, także nie ma źle. No dobra, słuchajcie, świeżo wyciągnięty, jeszcze mokry. Postanowiłem, że tak go tylko poprzecieramy, bo to przecież... No i co, i działa? Działa. Jeszcze zrobimy test rękawiczki. Mam tu dwa różne typy, taka typowe rękawiczki. No i słuchajcie, działa. Faktycznie. Nie ma tu się do czego przyczepić. Jeszcze mam inny typ, żeby nie było. O, taką rękawiczkę troszkę bardziej umorsaną. Nie ma większego problemu. No dobra, moi drodzy, i chyba nastała chwila, kiedy należałoby sprawdzić, jak to jest z tym ładowaniem. Otóż e, niektórzy dość błędnie interpretują informacje na temat pojemności akumulatora i dostępnej pojemności. E, sprawa dotyczy zarówno tabletów, smartfonów, również powerbanków. Moi drodzy, bardzo często jest to tak zwany chwyt marketingowy. Mamy tutaj deklarowaną pojemność akumulatora przez producenta na poziomie trzydziestu tysięcy miliamperogodzin. I już Wam pędzę to sprostować, że nigdy nie uda Wam się uzyskać na wyjściu takiej pojemności. Dlaczego? Dlatego, że ta pojemność jest to pojemność akumulatora przy napięciu zazwyczaj trzy i siedem dziesiątych wolta. Tutaj mamy do czynienia z akumulatorem litowo-jonowym Titanowo-polimerowym, a więc no, różnie producenci podają. Jedni podają napięcie nominalne na poziomie trzy i sześć dziesiątych wolta, niektórzy trzy i siedem dziesiątych wolta, natomiast nie zmienia to faktu, że tu mamy do czynienia właśnie z takim typem akumulatora i aby obliczyć, ile możemy uzyskać na wyjściu U S B przy pięciu woltach, najpierw tą deklarowaną pojemność przy deklarowanym napięciu należałoby przeliczyć na energię wyrażoną w watogodzinach. Jeżeli zrobicie sobie trzydzieści amperogodzin razy trzy przecinek siedem wolta, to wyjdzie około sto jedenaście watogodzin. I teraz trzeba wziąć jeszcze pod uwagę straty przetwornicy podwyższającej. Przetwornice podwyższające mają zazwyczaj sprawność na poziomie osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent. Załóżmy, że ta, po, że ta sprawność jest tutaj na bardzo wysokim poziomie, czyli dziewięćdziesiąt procent, czyli z tych stu jedenastu watogodzin robi nam się już sto watogodzin, no niecałe. I teraz, aby policzyć, jaką pojemność uda nam się uzyskać przy pięciu woltach, to tą wartość należy podzielić przez pięć woltów. I wtedy otrzymamy wynik na poziomie około dwudziestu amperogodzin. Ale oczywiście to nie koniec, moi drodzy, bo jeszcze mamy gdzieś straty po drodze, na kablach, na połączeniach. Samo urządzenie też pobiera jakąś część energii, więc nie można liczyć na to, że uzyskamy tutaj realnie dwadzieścia amperogodzin, ale uważam, że jeżeli uda się tutaj uzyskać osiemnaście dziewiętnaście amperogodzin, to można wierzyć w te wartości zadeklarowane przez producenta. No i tak właśnie zrobiłem, podłączyłem moje elektroniczne obciążenie D L dwadzieścia cztery, ustawiłem obciążenie na poziomie półtora ampera, bo za chwilę Wam powiem dlaczego i zobaczcie, jaki udało się uzyskać wynik. Wynik ten jak najbardziej mieści się w tych granicach, które tutaj policzyliśmy. A dlaczego pięć woltów i półtora ampera? Moi drodzy, samo urządzenie ładuje się z mocą maksymalną pięćdziesiąt pięć watów. Także to ładowanie mokro się tu robi, gdzieś tam się z niego jeszcze leje. To urządzenie ładuje się z mocą pięćdziesięciu pięciu watów, natomiast próbowałem tutaj różnymi metodami, przede wszystkim moim miernikiem U S B. O, ten mierniczek pewnie już znacie. Za pomocą tego miernika próbowałem wykryć, jakie standardy obsługuje ten tablet. Niestety nic poza pięcioma woltami nie udało się uzyskać, więc pomyślałem od razu, że no niestety nie da się. Na wyjściu mamy tylko pięć woltów, półtora ampera jest potwierdzone, no, w czasie ponad dwanaście godzin, a więc wytrzymuję tu spokojnie. Ale co się okazało? Słuchajcie, podłączyłem mój smartfon. Za pomocą dostarczonego kabla Bo niestety przejściówka odmawia posłuszeństwa. I podejrzewam, że to jest problem. Ciekawe, czy będzie ładował teraz. Trochę mokro tu w tym gnieździe. Mogłem to wcześniej zrobić, zanim go za-, zamoczyłem. No i zobaczcie, co się tutaj pojawia. Mam nadzieję, że to widać. Mamy szybkie ładowanie. A więc podejrzewam, że zarówno mój tester podłączony po drodze, jak i okazuje się, że ten adapter powoduje, że to ładowanie po prostu przebiega tutaj dość wolno przy napięciu pięciu woltów, natomiast bezpośrednie połączenie z tabletem powoduje szybkie ładowanie. Dobra, moi drodzy, to chyba tyle, co chciałem dzisiaj powiedzieć i przejdźmy szybko do podsumowania. Ja go sobie tu wytrę, bo cały czas mi się z niego leje.
Ruchowy z płynem elektrolitem.
Postanowiłem sprawdzić jeszcze te głośniki, bo ten jeden, pamiętacie, tu dość mocno bąbelkował. Dmuchnąłem w niego, wylało się tu trochę wody, ale powiem Wam, że oba działają.
Robimy, oczywiście.
I co ciekawe, powiem Wam szczerze, że jakość dźwięku jest tutaj zaskakująco dobra. No dobra, ale miało być podsumowanie. Moi drodzy, marka Blackview. Nie jest to firma Krzak, jest to firma, która już tutaj się pojawia od jakiegoś czasu na rynku. Początkowo z tego, co ja zaobserwowałem, to można było nabyć smartfony, też takie pancerne. Teraz mocno wchodzą tutaj z tabletami, również do takich zastosowań. I przede wszystkim ta marka jest dostępna w sieci sklepów Media Expert, a więc kupujecie w polskim sklepie, z polskiej dystrybucji i z polską gwarancją. Nie ma tutaj żadnej ściemy, więc to myślę, że to jest bardzo duży atut tego, tego sprzętu. No i co najważniejsze, moi drodzy, upadek, moczenie półgodzinne, <laughs> rozładowanie akumulatora, wszystko się zgadza, nie ma tutaj żadnej ściemy. Ja jestem mile zaskoczony, nie wiem jak wy. A, no i ten noktowizor, tak, ten noktowizor, z którym się męczyłem, ale finalnie udało się go uruchomić i <laughs> działa naprawdę rewelacyjnie. Bardzo mi się podoba ten sprzęt, na pewno u mnie zagości w warsztacie. No, dzięki temu pewnie przyoszczędzę trochę na smartfonach, które, których no, wykończyłem już sztuk dwie, więc jak najbardziej polecam do tego typu zastosowań. Te survivalowe tutaj gadżety z mojego punktu widzenia nie są potrzebne, no ale ta lampka można sobie gdzieś tam zaświecić, jak jest taka potrzeba. Natomiast e, akumulator to jest potęga. Powiem Wam szczerze, że w stanie spoczynku e, faktycznie on tutaj trzymał chyba ponad tydzień, do niego nie zaglądałem i w zasadzie nawet nie było widać na wskaźniku, że cokolwiek tutaj się rozładowało. Ja jestem mega zadowolony z tego sprzętu, polecam jak najbardziej. Oczywiście, jak zwykle, dzięki Wam wszystkim za uwagę. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, wątpliwości, piszcie w komentarzach. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!